Siemaneczko, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 23 marca po godzinie 10, a ja was witam w kolejnym vlogu z takim pięknym widokiem na stawy. Stawy oczywiście w Książu. Można powiedzieć jak co roku. Jak co roku was witam gdzieś tutaj na którymś z tych pól. I zawsze są stawy. <laughs> A tak serio. Słuchajcie, dzisiaj siejemy. Trafiła się taka okazja. Akurat jak widzicie, tam na dole stoi Skodzina. Przyjechałem z Skodzinką przywieźć zboże bratu. No bo wiadomo, on nie będzie zasypywał aż po sam czubek tego agregatu. Jest obawa o ramiona, o różne elementy, tym bardziej, że dojechać do pola też trzeba. Niech się coś urwie i tyle po naszym dzisiejszym dniu z siewu. A ratujemy się ostatnim dniem dzisiaj i jeszcze mamy jutro, ale dzisiaj już powinniśmy skończyć. Mówię my. On. Dlaczego tak mówię, że on? No bo w sumie ja jestem w pracy codziennie, wtedy kiedy on po prostu sobie popołudniami sieje. Sytuacja wygląda tak. Ostatnio, jakbym wystawiłem wam zdjęcie z McCormickiem, miały być piękne siewy z Makusiem. Ja pojechałem do pracy, a chciałem wam coś nagrać, nie udało się. No i też powiem wam, że Makuś no zasłabł. No i zasiał tam chyba 2,5 kawałka. I na tym się skończyło. Wynikła jakaś drobna awaria raczej, z tego co jesteśmy pewni, bo nic raczej niepoważnego, ale to już za chwilkę wam powiem dalej, jak on tam pojedzie. Chcę, żeby się trochę posłuchali i zobaczyli, jak on się tu wspina pod te nasze wyżyny <laughs> małopolskie. Chociaż tego wam pokażę. Dymek, dymek lekki się pokazuje, ale idzie maszyna cały czas. Potwór idzie.
Poszli! Szybcy i wściekli. Nie no, dostał troszeczkę. Ale musi sobie radzić, w końcu to jest kurde ZTS. Nie jakieś tam kurde plastiki. No i słuchajcie, sytuacja wychodzi tak, że jak ja byłem w pracy, to no brat, ogólnie siało mu się bardzo dobrze. No jak to ciągnik z rewersem, ze wszystkim. Ale sytuacja wynikła taka, że przestało mu się... Nie ma reakcji na załączanie, wyłączanie wałka. WOM. Dźwignia nie reaguje. A tak jakby gdzieś tam coś spadło, czy po prostu coś nie łączyło. No i tak jak mówię, aby coś spadło lub nie łączyło. Bo jeśli chodzi o sam wałek, to jesteśmy pewni, że na pewno tam wszystko chodzi tak jak trzeba. <coughs> Co też zapewniał nas poprzedni właściciel. Także tutaj też nie będę za dużo też rozkręcał tematu, ale no jeśli chodzi o sam wałek, no to wiemy, że tam to wszystko, ten koszt tam jest, to wszystko jest w bardzo dobrym stanie. I co? No i sytuacja wygląda tak, że no musiał na drab brać i przepiąć McCormicka, zapiąć z powrotem ZTS-a. Także jak widzicie, ZTS ma kolejne prace. Muszą być dwa ciągniki. I to jest, wam powiem, to do czego dąży cały czas i mówi wam mój brat. Mimo wszystko, do jakichkolwiek prac, będąc samemu w gospodarstwie, muszą być dwa ciągniki. Bądź co bądź. Dwie szóstki, dwie czwórki, dwa tury, dwie ładowarki. Takie rzeczy, które po prostu ogólnie mają silnik, napęd i cztery koła. No, takie rzeczy po prostu muszą być, bo człowiek by sobie nie poradził. Nie mówię to, że każdy musi mieć, bo wiadomo, jak ktoś ma nowszy sprzęt, nowy, no to ma mniejsze takie może uniknięcie, że coś się tak zaraz zepsuje, czy coś się stanie. No wiadomo. Ale tak jak widzicie, tu sprzęt używany, stary, ma prawo się zepsuć w każdej chwili, a nikt nie jest mechanikiem i czarodziejem i nie zrobi tego w ciągu 5 minut. Tylko pamiętajcie, jesteśmy uzależnieni od pogody, od warunków i niestety, mus co mus, trzeba robić, trzeba siać. Mamy ostatnie dni pogody, pasuje zasiać i robić dalej. Więc tak sami widzicie, no.
Werczy maszyna, werczy, werczy. Ale się nie poddaje. Tam napędy, półbieg, wszystko chodzi. O! Tam go już coś. Już się przykopywał. A kurde, myślałem, żeby zejść, no ale widzicie, no człowiek nie trafi z każdą chwilą, że tak wszystko będzie cacy. Dobra, idziemy do Sławka. Sławek Vlog. O, ta, szybę wybij. No. <clears throat> Wybij szybę.
Chciałem zamknąć, żeby było coś słychać, no nie?
No. <laughs> W kapturze, w ciągniku. No.
Tak. Czyli siema MTZ.
No.
Oczywiście w tym samym miejscu co zawsze nie można wyjechać.
Tak?
No, mniejsza na cztery koła. Piasek.
A, no cóż się zrobi.
Piasek, góra.
I jak ci się, bracie, pracuje z powrotem starym ciągnikiem? Starym zestawem.
Fajnie.
Fajnie, nie?
No.
Przypomniało ci się, że jeszcze masz stary ciągnik.
Tak.
No.
Ja o nim nie zapomniałem.
Ja o nim nie zapomniałem i nie zapomnisz! To jest ciągnik, który zawsze uratuje tyłek. I zrobisz go młotkiem i przecinakiem.
Cóż no. Tak.
No.
Taka sprawa. No, trzeba dokończyć ostatni dzień siewów tym oto sprzętem. A to wynika z tego, że McCormick nie załączy wałka. Nie wiem, co tam się stało. Kontrolka zaczęła mrugać. Wyłączam, włączam. Albo załączę na chwilę, albo wcale, więc nie wiem, to jakiś problem elektryczny, może cewka, czy tam co tam jest, no nie wiem, jeszcze do tego nie doszedłem.
Nie ma czasu tego na razie rozbierać.
A, jeszcze nie wiem, czy to coś mniej czy bardziej poważnego. Ale skoro już zapowiadają deszcze, więc nie będziemy się z tym bawić. Mamy drugi ciągnik, wsiadamy w drugi ciągnik i jedziemy, no i to wszystko. Co więcej chcieć. Chyba muszę tu przejechać jeszcze raz.
Weź, wydmy porobił, no.
Cóż, zapchało cały brodę przez...
No pasuje, żebyś, no.
Ale to przejadę na końcu sobie.
A to nie z góry trzeba było teraz na przykład?
Nie, na końcu przejadę.
No, jak uważasz?
Także Nie umiem na razie tego zrobić, muszę się nauczyć. No i tyle, no tak to ciągnik chodzi, no. I brat nie nagrał, bo oczywiście jak ja siałem, to był w pracy. Teraz też tylko jest chwilowo, bo wyjechałem dzisiaj o dziwo wcześnie. Bo jest
No i bardzo dobrze, bo coś nagramy, nie?
No tak to nie dało rady, bo wyjeżdżałem zawsze po pierwszej, jak porobiłem, naszykowałem co miałem naszykować w domu wszystko i dopiero wtedy wyjeżdżałem. A tak to dzisiaj wcześniej, bo dzisiaj już się robi pochmurnie. Chcemy to po prostu skończyć. Oprócz tej działki jeszcze dwie i koniec. Bo są inne prace.
I dożynki. <laughs>
Tak. Są inne prace, bo trzeba obornik wozić, mamy pełną płytę.
Tak, i tutaj co najciekawsze w tym roku będziemy wozić i rozrzutnikiem, i przyczepą, także takie niby są plany, ale czy je sprawdzą, to nie wiem, bo brat zmienia plany co roku. A najlepiej to co 5 minut zmieniać. Raz mówi tak, a raz mówi tak.
To zależy od sytuacji.
No.
Raz jest tak, za chwilę wynika, to trzeba robić to inaczej, co innego, albo kiedy indziej, no i
Ale werczy ten potwór.
weź go tam jak jeszcze zrobi.
Czekaj, wyjdę na chwilę stąd. O, teraz się udało nagrać. A czejta. Ten obciążnik do niego jednak jest ciut, ale to ciut za mały. No. Zapycha się. Zapycha się i garnie. Da dużo. Co będzie pewnie czyścił? A, taki cwaniok. A więc co ty będziesz robił? O! Patrzaj ta. Jaki kamyk. A on takich nie zbiro. No. A on tu bronował. A on zrobi tak, że będzie od tej strony siał. A od tamtej będzie od tej pod górę, a z góry tamtej. Dobra, rzucimy go tu. Tu nie będzie nikomu przeszkadzał. No. No w sumie racja, no jak nie da się wyjechać, no to po co kombinować, nie? Aha, ma.
Niby taki agregat i ktoś by powiedział, a nabudowany, zawsze krótszy, lżejszy. Nie ma cholery. Brona wirnikowa waży. Moc jest cały czas zbrana z wałka, wąm, ciągnik też ma przez to przecież ciężko. Ziemia się cała przecież garnie, bo to też nie jest, widzicie, jakoś nie wiadomo specjalnie uprawione, żeby to było jakoś na głęboko wyrównane, jak na sztylwogę, jak to gadają. I co? I też ma prawo, że gdzieś się tam złapie więcej, to znowu też te jakieś kotory, kurde, z tego, z tamtego złapią z tyłu. Wał pakera przecież też jest gdzieś obklejony, bo no mamy tą wilgoć. Nie jest też jakoś kolorowo. No i jak sami wiecie i widzicie, gdzieś tam pod górkę większa górka, nagarnie się tego i co? No i przytrzymie ciągnik i później mieli. I zabawa jest na całego. Ale ktoś by pomyślał, ale tutaj też wszędzie te kamienie wapienne, te łopoka się, to wszystko wszędzie się znajduje. No. Zawsze gdzieś. No najgorzej właśnie takie skurczybyki. On już przez to przepruł broną wirową. No i to też nie za bardzo, no. Nie za bardzo, no kurczę. Zobacz to. Kurde. Nie bardzo trochę. A tu jest dużo tego. Nie wiem w ogóle skąd takie się biorą kamycory. Kurczę. Później zablokuję w bronę, kurde, i się skończy. Przecież co roku są zbierane. Przecież co roku jestem na tych polach. Zawsze co widzę gdzieś odłożę. A i dali się, kurde, panoszą. Ja nie wiem, tak się wyorują czy co. No. Ja nie wiem. Kurde.
Kurde, co roku te kamienie nie wiadomo skąd to się bierze.
No coś tu było zbudowane, bo...
Bo to są wszystkie jakichś murków, nie?
Tak, kamienie, cegły.
Albo tak by ktoś po prostu to kiedyś tu wywiózł.
Może i tak było, no to wiem.
No. To jest co roku wybierane, kombinowane. Co roku jesteśmy na tych samych polach, nie? No mówię, wpadnie w bronę, kurde, zablokuje, porobi i dopiero będzie. To tam sprawdzasz ile?
Nie.
Czy w ogóle masz jakiś wskaźnik, czy nie?
Nie. Wszystko wyciągnięte, wyjęte, odłączone.
Aha. A co miałem się pytać? Zasypujemy, czy...
No zaraz zobacz.
No.
Powinno starczyć na ten kawałek, nie?
O, jak sami widzicie, nagarnuje się dużo ziemi, wszystkiego później. Ciągnik jeszcze pod górę, no to... No żebyś sobie nie zapomniał o tamtym przejeździe. Bo możesz sobie zapomnieć.
No zapomnę i tyle.
No. No, tak.
Będzie wrzut na polu.
Dobra, za bardzo nie mamy tutaj jak nagrywać, słyszycie, widzicie, co się dzieje.
No co, no.
Tyle wam wystarczy, no, z siewu.
Tak, no sytuacja taka jest, żeby nie było potem, że o, sieją Zetorem pewnie co ukrywają.
No.
<laughs> Ja to nie ma co do ukrywania, no tak jest, tak jest i tyle, no nie?
No.
Czy to wszystko sprzęty używane, no to tym bardziej jak sprzęt masz dopiero kupiony, to nie wiesz, co się możesz spodziewać po nim.
A wszystko wyjdzie w trakcie pracy.
To wyjdzie w trakcie pracy, najlepiej byłoby mieć nowy sprzęt, no ale nowy też jest bardzo drogi.
No.
Bardzo drogi to był nawet 10 lat temu, a teraz jeszcze jest droższy, więc co ja więcej mogę powiedzieć na ten temat? No niestety trzeba pracować tym, co jest, dlatego lepiej mieć kolejny ciągnik w zapasie, niż polegać tylko na jednym, a potem powstaje duży problem. Także co? Trzymajcie się chyba, cześć, do następnego, no nie?
Na razie.
Hej.